W ciągu ostatnich piętnastu lat z zapotrzebowaniem na energię elektryczną w Europie stało się coś ciekawego. Szczyt zapotrzebowania mieliśmy w dwa tysiące ósmym roku i można byłoby się spodziewać, że do dzisiaj to zapotrzebowanie będzie tylko rosło, a w ciągu ostatnich piętnastu lat spadło ono o około dziesięć procent. Spowodowane to było różnymi wstrząsami, w tym globalnym kryzysem finansowym, pandemią COVID dziewiętnaście i kryzysem energetycznym. Jednak szacuje się, że to zapotrzebowanie w kolejnych latach znowu wzrośnie. Skąd wynikają takie zmiany i co może wpłynąć na ten diametralny wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną i jakie spółki mogą na tym najbardziej skorzystać? To omówię w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Cześć, witam Was na kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, ja jestem Patryk. Zanim przejdziemy do powodów, dlaczego zużycie energii miałoby w przyszłości znowu wzrosnąć, musimy znaleźć powody dotychczasowego trendu, czyli dowiedzieć się, dlaczego ono w ostatnich latach spadało. Od dwa tysiące ósmego roku zużycie energii elektrycznej w Europie spadło łącznie o około dziesięć procent i ten spadek przypisuje się kilku czynnikom. Po pierwsze wstrząsom zewnętrznym, czyli tak zwanemu Global Financial Crisis, tym mianem określa się kryzys finansowy w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego. Ponadto pandemia COVID dziewiętnaście i kryzys energetyczny również znacząco wpłynęły na działalność gospodarczą, a tym samym na zapotrzebowanie na energię. Ponadto spowodowane to jest powolną elektryfikacją, ponieważ przejście na elektryfikację było wolniejsze niż oczekiwano, a to wpłynęło na ogólne zapotrzebowanie na energię elektryczną. Dodatkowo jeszcze do tego przyczyniła się trwająca deindustrializacja europejskiej gospodarki. Ona zmniejszyła zużycie energii przez sektory przemysłowe, ale warto w każde z tych zagadnień wejść troszeczkę głębiej. G F C, czyli globalny kryzys finansowy z lat dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego, doprowadził do szeroko zakrojonego spowolnienia gospodarczego, co skutkowało niższą produkcją przemysłową i zmniejszonym zużyciem energii. Pandemia COVID dziewiętnaście dodatkowo pogłębiła ten trend, powodując powszechne zamknięcia i znaczące zmniejszenie działalności gospodarczej. Kryzys energetyczny, wywołany napięciami geopolitycznymi i zakłóceniami łańcuchów dostaw, również odegrał znaczącą rolę w tłumieniu i zapotrzebowaniu na energię. Te kryzysy nie tylko wpłynęły na krótkoterminowe zużycie energii, ale także doprowadziły do długoterminowych zmian we wzorcach zużycia energii, ponieważ przemysł dostosował się do tych nowych realiów gospodarczych. Ponadto przejście na elektryfikację, które obejmuje przechodzenie z paliw kopalnych na systemy zasilane elektrycznie w transporcie, procesach przemysłowych i ogrzewaniu mieszkań, było wolniejsze niż oczekiwano. I to wolniejsze tempo można przypisać kilku barierom. Jedną z nich jest istniejąca infrastruktura energetyczna, która w wielu krajach europejskich jest przestarzała i wymaga znacznych inwestycji, aby wesprzeć powszechną elektryfikację. Do tego dochodzą różnorodne czynniki ekonomiczne, na przykład wysokie początkowe koszty związane z pojazdami elektrycznymi, pompami ciepła i innymi systemami elektrycznymi, One skutecznie odstraszyły szybką adopcję. I na domiar tego dochodzą jeszcze bariery regulacyjne, które w różnych krajach stworzyły niepewności i spowolniły wdrażanie projektów elektryfikacyjnych. Spadek zużycia energii w Europie przypisuje się jeszcze temu, że Europa przechodzi tak naprawdę proces deindustrializacji, w którym tradycyjne przemysły produkcyjne i ciężkie przemysły są albo redukowane, albo przenoszone do regionów o niższych kosztach produkcji. To przesunięcie zmniejszyło zapotrzebowanie na energię w sektorach przemysłowych, które historycznie rzecz biorąc były głównymi konsumentami energii. Wedle raportu Goldman Sachs z kwietnia bieżącego roku wychodzi, że P K B Europy w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwudziestego drugiego rosło w tempie średnio dwa przecinek dwa procent na rok. W tym czasie zwiększone zapotrzebowanie na energię wynosiło jeden przecinek sześć procent na rok, to jest o zero przecinek sześć procent mniej niż P K B. Natomiast po dwa tysiące ósmym roku, w którym wystąpił szczyt, zapotrzebowanie na energię rosło średnio o jeden i pół procent mniej niż P K B. Teraz jest moment na zadanie sobie pytania, dlaczego ten trend ma się odmienić i co na to wpłynie. Analitycy Goldman Sachs przewidują odwrócenie tego trendu, szacując wzrost zużycia energii elektrycznej o czterdzieści do nawet pięćdziesiąt procent w ciągu najbliższej dekady. I wskazują tutaj głównie dwa motory napędowe tego trendu. Plan elektryfikacji Europy zgodnie z Repower E U oraz rozwój zastosowań A I i centra danych. Więc czym to jest? Czym jest Repower E U? To jest odpowiedź Unii Europejskiej na zielone trendy oraz wojnę na Ukrainie. Ten plan ma na celu przyspieszenie transformacji energetycznej w Europie poprzez zwiększenie udziału odnawialnych źródeł energii i zmniejszenie zależności od importowanych paliw kopalnych. Plan zakłada między innymi rozwój infrastruktury energetycznej, promowanie efektywności energetycznej oraz przyspieszenie elektryfikacji różnych sektorów gospodarki. Celem Repower E U jest również wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego Unii Europejskiej i osiągnięcie celów klimatycznych poprzez dekarbonizację systemu energetycznego. I to są te dwa główne czynniki, bo pomijając elektryfikację i dalszy rozwój sztucznej inteligencji, analitycy Goldmana zakładają zerowy wzrost, czyli utrzymanie obecnego status quo. Kluczowym czynnikiem ma się okazać Repower E U, gdyż tylko on zwiększy zapotrzebowanie o jedną trzecią. Bazowy scenariusz analityków Goldmana zakłada czterdziestodwuprocentowe zwiększenie zapotrzebowania. Obecnie centra danych odpowiadają za około jeden procent europejskiego zapotrzebowania na energię, ale ma się to diametralnie zmienić. Same centra mają podnieść zapotrzebowanie o osiem procent, a więc wzrosnąć dziesięciokrotnie. W dwa tysiące trzydziestym trzecim mają odpowiadać za porównywalne zużycie energii, jak obecnie ma Portugalia, Grecja i Holandia razem wzięte. Centra danych wyłoniły się dość niedawno jako znaczący nowy powód wzrostu zapotrzebowania na energię. Te obiekty, które mieszczą infrastrukturę komputerową, w tym serwery i systemy magazynowania, są energochłonne ze względu na potrzebę mechanizmów chłodzenia, aby zapobiec przegrzaniu. Szybki wzrost centrów danych jest napędzany przede wszystkim przez dwa czynniki. Po pierwsze przez wzrost zapotrzebowania, bo wzrasta zapotrzebowanie ze strony klientów detalicznych na magazynowanie w chmurze, media społecznościowe i usługi strumieniowe. A drugi czynnik to wzrastające potrzeby przemysłu usługowego.
Mowa o większej ilości obliczeń i magazynowania danych w przemyśle usługowym oraz dla dużych firm technologicznych, takich jak Google, Amazon, Meta czy Microsoft. Centra danych, a w szczególności te wykorzystywane do sztucznej inteligencji, są znacznie bardziej energochłonne niż tradycyjne centra danych. Badania pokazują, że serwery sztucznej inteligencji mogą zużywać do dziesięciu razy więcej energii, szczególnie podczas fazy treningu. Jednak nie cała Europa skorzysta na nadchodzących zmianach w jednakowy sposób. Korzyści ze zwiększonego zapotrzebowania na energię przez centra danych mają być mocno skoncentrowane w kilku określonych regionach. Po pierwsze kraje nordyckie, Hiszpania i Francja. Te regiony z obfitymi i tanimi zasobami energii podstawowej ze źródeł jądrowych, wodnych, wiatrowych i słonecznych prawdopodobnie doświadczą znacznego wzrostu. A poza tym to Niemcy, Wielka Brytania i Irlandia, bo to są kraje z dużymi sektorami usług finansowych i technologicznych, oferujących zachęty takie jak ulgi podatkowe, aby przyciągnąć centra danych. Więc te kraje na tym również bardzo skorzystają. Czyli te regiony zyskają najprawdopodobniej najbardziej na tych nadchodzących zmianach. A plan na ten rozwój promuje energię słoneczną, wiatrową, wodną i inne odnawialne źródła, to aby zmniejszyć zależność od importowanych paliw kopalnych, co jest odpowiedzią na ograniczenie dostaw z Rosji po wybuchu wojny. Plan ten, trzeba przyznać, jest ambitny, bo zakłada uzyskanie siedemdziesiąt procent energii ze źródeł odnawialnych do dwa tysiące trzydziestego roku. Obecnie Europa odpowiada za jedynie dwa procent światowej produkcji energii słonecznej, a na przykład Chiny za osiemdziesiąt procent. Plan zakłada dużą zmianę tego stanu rzeczy i relokację produkcji na teren Europy. Plan jest dość obszernie opisany i chętnych do zapoznania się ze szczegółami zapraszam do przeczytania raportu oraz poczytaniu o samym planie Unii Europejskiej. Linki zostawię w opisie tego filmu. Ale najważniejsze założenia to są te, że emisje mają spaść o ponad połowę do dwa tysiące trzydziestego roku, trzydzieści procent produkcji stali ma być zasilane z odnawialnych źródeł wodorowych, ma po drogach Unii Europejskiej jeździć trzydzieści milionów aut elektrycznych, produkcja systemów fotowoltaicznych ma się na terenie Europy potroić, więc plany na zmiany są ambitne. Zapotrzebowanie będzie rosnąć i aby sprostać temu zwiększonemu zapotrzebowaniu na energię, konieczne będą znaczące inwestycje w modernizację i rozbudowę sieci energetycznych. Raport szacuje, że inwestycje w europejskie sieci energetyczne podwoją się w ciągu najbliższej dekady, osiągając osiemset miliardów euro. Ok, to wiemy, że w ciągu ostatnich piętnastu lat, pomimo znaczącego wzrostu P K B w Europie, zapotrzebowanie na energię spadło. To może być dla niektórych zaskoczeniem, natomiast każdy z nas pewnie widzi, że w Europie coraz silniej są promowane czyste i odnawialne źródła energii, że infrastruktura energetyczna jest niedoinwestowana i wymaga wielu zmian oraz nowe trendy, takie jak elektryczne pojazdy czy sztuczna inteligencja, które wygenerują spore zapotrzebowanie na energię. Więc to wszystko wiemy, poznaliśmy szczegóły analizy z raportu Goldmana, ale zastanówmy się teraz, jak my, jako indywidualni giełdowi inwestorzy, jesteśmy w stanie wykorzystać tę właśnie wiedzę.
Zanim przejdę do tych przykładów, powiem jedną bardzo ważną rzecz, prawdopodobnie najważniejszą w tym odcinku, w tym materiale. Jeśli mamy zamiar inwestować w oparciu o tezę z takiego raportu, to inwestujemy w oparciu o historyjkę, która zakłada, że te plany z raportu się ziszczą. Oczywiście inwestując musimy dokonywać jakichś założeń, musimy wziąć pewne dane pod uwagę i być względnie pewnym, czy one są prawdą, czy nie. Jednak ze wszystkich obecnych danych, na których podstawie można dokonywać decyzji inwestycyjnych, da się według mnie znaleźć takie, które dają większą pewność, które są bardziej miarodajne. My uważamy, że zdecydowanie lepsze wyniki da się osiągnąć, inwestując w trendy już obecne, które mają swoje potwierdzenie już od wielu lat w rosnących zyskach spółek, a rosnące zyski spółek raczej szły w parze ze wzrostami cen akcji. Dlatego podam zaraz kilka przykładowych spółek i podzielę je na dwie kategorie. Pierwsza kategoria to będą przykładowe spółki wpisujące się w scenariusz, o którym właśnie mówiliśmy, czyli olejemy przeszłe zyski i będziemy patrzeć tylko na to, jak spółka, na którą patrzymy, wpisuje się w planowany rozwój, o którym właśnie opowiadałem. I podam tutaj polskie akcje. Te spółki z tej kategorii będą według mnie bardziej ryzykowne. A druga kategoria to będą spółki z długoletnimi wzrostami wyników finansowych, które być może przyspieszą na dynamice, kiedy wzrost zużycia energii zostanie potwierdzony. Każdą z wymienionych spółek da się zakupić u sponsora dzisiejszego odcinka, SAXO Bank, gdzie też sam prowadzę jedno z kont inwestycyjnych. U nich atrakcyjnych jest kilka czynników, ale przede wszystkim mają bardzo atrakcyjne koszty transakcyjne. Saxo jest duńskim bankiem, dzięki czemu część swojego majątku przenoszę poza granice Polski, inwestując o nich, co w czasach wzrostu niepewności geopolitycznej daje mi po prostu większy spokój, mogę lepiej spać, tak powiedzmy, a Dania posiada największy możliwy rating kredytowy, co oznacza, że w ujęciu gospodarczym należą do najbezpieczniejszych państw, do których da się przenieść swoje pieniądze. Link do nich zostawię w opisie tego odcinka i też w przypiętym komentarzu. A teraz przejdźmy do najciekawszej części tego materiału, czyli do spółek, które mogą na tych wspomnianych zmianach, które mają nadejść, zyskać. Zacznę od polskiej giełdy. Pierwsza polska firma w tym zestawieniu to Polenergia S A. W raporcie zostało napisane, że prognozowany wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną w Europie wzrośnie o czterdzieści do pięćdziesięciu procent w ciągu najbliższych dziesięciu lat. I to głównie z powodu rozwoju centrów danych i A I i procesu elektryfikacji. Oznacza to wzrost zapotrzebowania na odnawialne źródła energii, takie jak energia wiatrowa i słoneczna, dlatego niewątpliwie zyska na tym energetyka odnawialna. Polenergia S A może na tym zyskać, ponieważ są oni wiodącym producentem energii odnawialnej w Polsce, posiadają duże inwestycje w farmach wiatrowych i projektach fotowoltaicznych. Dlatego spółka może zyskać na wzroście zapotrzebowania na energię odnawialną, co może zwiększyć jej przychody i wartość rynkową. Inwestycje w nowe moce produkcyjne i projekty odnawialnych źródeł energii mogą uczynić Polenergię kluczowym graczem w transformacji energetycznej w Polsce.
Patrząc jednak po długookresowym wykresie, firma nie spełnia naszych kryteriów do inwestycji długoterminowej, a jedynie może być kandydatem do spekulacji pod opisany scenariusz. Kolejną polską firmą, która może na tym zyskać, to P G E Polska Grupa Energetyczna S A. W raporcie jest napisane, że przejście na energię elektryczną w transporcie, ogrzewaniu i przemyśle wspierane będzie przez plany Repower E U w celu osiągnięcia udziału energii odnawialnej na poziomie siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent do dwa tysiące trzydziestego roku. To oznacza wzrost inwestycji w infrastrukturę odnawialnych źródeł energii oraz rozwój infrastruktury ładowania pojazdów elektrycznych. Zyska na tym energetyka odnawialna i infrastruktura ładowania pojazdów elektrycznych i to oznacza, że P G E może być taką spółką, która na tym zyska, ponieważ są największą firmą energetyczną w kraju, aktywnie inwestując w rozwój odnawialnych źródeł energii oraz infrastruktury ładowania pojazdów elektrycznych. Transformacja energetyczna i elektryfikacja transportu w Polsce wspierane przez rządowe programy i fundusze europejskie mogą znacznie zwiększyć znaczenie P G E na rynku, bo to zredukuje zależność od węgla na rzecz odnawialnych źródeł i infrastruktury elektrycznych samochodów, a to może przełożyć się na wzrost przychodów i zysków spółki. Rozgrywając ten scenariusz również przy P G E, ryzyko trzeba sklasyfikować jako ponadprzeciętnie wysokie. To dlatego, że długoterminowy trend kursu akcji, który uwzględnia nawet dywidendę w stopie zwrotu, jest spadkowy. To oznacza, że również ta firma nie spełnia naszych kryteriów do długoterminowej inwestycji. I bardziej interesująca jest dla spekulacji pod opisany scenariusz. Przy tym dodam również, że nawet jeśli ten scenariusz się będzie realizował, to nie oznacza to, że ta spółka jednoznacznie wzrośnie. I jeszcze jako taka dzika karta i nieoczywisty kandydat, który może zyskać na tych zmianach w bardzo krótkim czasie, to Grupa Azoty S A. Ponieważ opisany raport Goldmana zwraca uwagę na pilną potrzebę zwiększenia produkcji wodoru jako czystego paliwa i jego integracji w różnych sektorach przemysłu i energetyki. Podkreślono, że wodór jest kluczowy dla dekarbonizacji, a inwestycje w tę technologię mogą przynieść szybkie korzyści ekonomiczne. To przełożyć się może na rosnące zapotrzebowanie na wodór jako czyste paliwo i jego wykorzystanie w przemyśle oraz na energetyce odnawialnej. Dlatego może na tym zyskać produkcja wodoru i chemikaliów i dlatego kandydatem do zyskania na tym jest Grupa Azoty S A. Ta spółka jest jednym z największych producentów chemikaliów w Polsce, który jest kluczowym elementem w dekarbonizacji przemysłu i energetyki. Są liderem na rynku wodorowym w Polsce i intensywnie inwestują w technologie związane z wodorem. W kontekście rosnącego zapotrzebowania na czyste paliwa, Grupa Azoty inwestuje w rozwój technologii produkcji wodoru oraz jego zastosowanie w przemyśle. Szybka adaptacja i wdrożenie tych technologii mogłyby przynieść spółce wzrost zysków, zwłaszcza w odpowiedzi na rosnące wsparcie rządowe dla projektów związanych z wodorem. Grupa Azoty jest już zaangażowana w projekty związane z wodorem i posiada infrastrukturę oraz know-how, aby szybko zwiększyć produkcję.
Wzrost zapotrzebowania na wodór jako ekologiczne paliwo i jego wsparcie przez polityki rządowe mogą przyczynić się do szybkiego wzrostu przychodów spółki jeszcze w tym roku. Grupa Azoty jako jeden z głównych producentów chemikaliów i nawozów ma już infrastrukturę do produkcji wodoru. Głównym problemem Grupy Azoty były wysokie ceny gazu ziemnego, które doprowadziły do obniżenia produkcji nawozów w zakładach w Kędzierzynie do czterdziestu trzech procent mocy. Dla jasności jednak, patrząc po wykresie, tę spółkę również trzeba kategoryzować do spekulacyjnych, wpisujących się jedynie w opisaną wokół niej historię. Na tę chwilę mimo niskiej wyceny firmy, Grupa Azoty nie spełnia kryteriów do inwestycji długoterminowej, więc również ta firma jest spółką dla osoby chcącej rozegrać historię, a nie wyniki firmy. Czyli my z tych trzech spółek, które właśnie wymieniliśmy, nie inwestujemy w żadną. Na pewno nie na ten moment, póki nie ma do tego solidnych fundamentów, bo na takiej spekulacji nie chcemy opierać swoich decyzji inwestycyjnych. To tak w ramach transparentności. Ogólnie skupiłem się dzisiaj w tym odcinku na europejskim rynku oraz na polskich spółkach, ale wspomniany raport tyczy się zmian w Europie. Przy czym teza wzrostu zapotrzebowania na energię oczywiście tyczy się też Stanów Zjednoczonych, czyli rynku, na którym my jesteśmy zaangażowani najbardziej. Dlatego przejdźmy teraz do amerykańskiego rynku i spójrzmy na kilka ciekawych kandydatów na tamtym rynku. Będą to przy tym naszym zdaniem trochę lepsze spółki, lepsze w ujęciu osiągnięć finansowych i pierwszą taką firmą, przy której rynek może właśnie już zaczął rozgrywać scenariusz wzrostu zapotrzebowania na energię, jest Vistra Corporation. Vistra zajmuje się sprzedażą detaliczną energii elektrycznej i wytwarzaniem energii, czyli jest to spółka z amerykańskiego parkietu. Cena akcji od kilku lat rośnie, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rośnie nawet bardzo mocno. Przez te wzrosty wzrosła również wycena spółki i to do bardzo wysokich poziomów, ale to spowodowane jest wzrostem oczekiwanego zysku. Zyski te też już zaczęły szybko rosnąć, bo rozwodniony zysk na akcję w ostatnich trzech latach wzrósł o blisko sto pięćdziesiąt procent. Cena akcji w tym samym czasie wzrosła jednak już prawie o trzysta sześćdziesiąt pięć procent, więc to oznacza, że spółka jest już w pozycji, w której musi udowadniać, że wzrost zysków da radę utrzymać. Aktualnie silne przewartościowanie firma koryguje. Cena akcji od szczytu oddaliła się już o ponad dwadzieścia procent i myślimy, że dalsze pogłębienie się spadków jest prawdopodobne, jednak przy tej spółce wykorzystanie tych ewentualnych dalszych spadków uważam za większą okazję niż przy wcześniejszych wymienionych spółkach. Pierwszej spekulacyjnej pozycji pod wyczerpanie się korekty myślę, że można szukać przy cenie około sześćdziesiąt cztery dolary. Niewykluczone, że kiedy ten materiał opublikujemy, cena do tego poziomu się już nawet zbliży. W zależności od dalszego potoczenia się historii zmiany wyników kolejnych poziomów wejścia szukałbym w okolicach pięćdziesięciu dolarów i kolejny po powrocie ceny do wzrostów, wykorzystując momentum cenowe. Mimo że ta firma zdaje się być bardziej spekulacyjna niż podane przed chwilką polskie przykłady, to my myślimy, że ta firma będzie znacznie lepiej w stanie wykorzystać przyszły wzrost cen energii. Druga amerykańska spółka na to zestawienie to Constellation Energy. Historia giełdowa tej spółki sięga dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli jest to spółka z krótką historią finansową, co niestety zwiększa nasze ryzyko inwestycyjne. Mimo to dotychczasowa historia prezentuje się solidnie, to znaczy nie ma rewelacji, ale jest dostatecznie dobrze, że można ją zaliczyć do trochę lepszych spółek energetycznych. Constellation Energy wydzielona została ze spółki Exelon i ta firma, znaczy Constellation, świadczy usługi w zakresie energii elektrycznej, gazu ziemnego oraz zarządzania energią. Aktualnie ma około dwóch milionów klientów w Stanach Zjednoczonych. Fundamentalnie firma wygląda solidnie, z tego względu, że co roku zwiększa swoje przychody, które teraz mają iść w parze ze wzrostem marży, co działa na zyski spółki jako dźwignia. Dlatego spółka może być w mojej opinii ciekawym kandydatem do spekulacji pod utrzymanie się aktualnego trendu wzrostowego kursu akcji, który być może nawet przyspieszy, gdy wspomniany wzrost zapotrzebowania na energię się ziści. Również wycena nie wygląda na to, aby była mocno zawyżona, jak przy poprzedniej spółce, czyli Vistra, ale mimo to jest ona powyżej swojej długookresowej średniej, co troszkę podwyższa ryzyko głębszej korekty w kolejnych tygodniach. Na końcu firma, która z całego zestawienia dla długoterminowej inwestycji powinna być najpewniejszym kandydatem i tu mowa o spółce NextEra Energy. Wykres, jaki teraz widzicie, pokazuje historię notowań od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Długa historia pokazała, że firma wie, jak powiększać swoją wartość na przestrzeni lat, jednak w ostatnich kilku latach te długoterminowe wzrosty zostały przerwane, bo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie wybiła ona nowego historycznego szczytu. Głównym powodem tej stagnacji jest wysokie zadłużenie firmy, bo spółka osiągnęła taką wielkość, że trudno jest jej już dalej rosnąć organicznie i firma ta rośnie głównie poprzez duże inwestycje w rozbudowywanie infrastruktury. Inwestycje te finansuje długiem, a koszt obsługi długu przez podniesienie stóp procentowych wzrósł. Jeśli jednak zapotrzebowanie na energię wzrośnie, powinny też wzrosnąć zyski tej spółki. Dodatkowo utrzymanie się wyższych stóp procentowych na więcej niż kilka lat jest bardzo mało prawdopodobne, a to z kolei oznacza, że koszt obsługi długu na przestrzeni następnych lat powinien spaść. Kiedy do tego dojdzie, wzrośnie rentowność firmy, która w połączeniu ze wzrostem zapotrzebowania na energię może doprowadzić do silnego wzrostu zysków, które następnie odczujemy we wzroście ceny akcji. NextEra Energy jest też jedyną spółką z dzisiejszego zestawienia, na którą ja postawiłem też sam własne pieniądze, bo myślę, że zarówno w ujęciu średnioterminowym, jak i długoterminowym prawdopodobieństwo wzrostów jest przy tej firmie największe. Podsumujmy sobie to wszystko, o czym właśnie mówiłem. Zapotrzebowanie na energię w Europie, ale również i w pozostałej części świata, które znacząco spadło w ciągu ostatnich piętnastu lat, jest na drodze ożywienia, głównie poprzez ekspansję centrów danych A I i stopniową elektryfikację wielu sektorów. Ten wzrost szacowany jest na czterdzieści do pięćdziesięciu procent w Europie w ciągu najbliższej dekady. I będzie to wymagało znaczących inwestycji w zakresie modernizacji sieci energetycznych i infrastruktury odnawialnych źródeł energii.
Regiony z obfitymi, tanimi zasobami energii podstawowej i te oferujące zachęty do przyciągania centrów danych szczególnie skorzystają na tym wzroście. Plan Repower E U odegra kluczową rolę w przyspieszaniu tej transformacji i przyczyni się do ambitnych celów Europy w zakresie czystej energii, możliwie przekształcając krajobraz energetyczny Europy. Wiele spółek skorzysta na tych tendencjach i czy będą to kandydaci z dzisiejszej listy, to pokaże czas. Dla osób chcących te przyszłe trendy wykorzystać, możecie to zrobić za pośrednictwem banku SAXO, gdzie do wyboru macie kilka tysięcy różnych firm, w tym te z sektora energetycznego. A osobom chcącym się dowiedzieć, jak to wygląda w przypadku sektora konopi, który również zdaje się pod tym względem scenariusza legalizacji interesujący, to polecę ten film i mały spoiler, naszym zdaniem powinniśmy się od tego sektora trzymać z daleka. A o tym dlaczego opowiedziałem właśnie w tym filmie.